Witam Was, moi kochani. Ja właśnie jestem na słoneczku, jest naprawdę pięknie, jestem wśród zieleni. Objadłam się też owocami, które rosną właśnie tutaj na drzewach. Jestem naprawdę jak w raju. No i stawiamy teraz kartę dla nas wszystkich, dla ogółu, na szóstego sierpnia. Pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne, więc nie z każdym z nas będzie ono rezonować całkowicie. Z niektórymi z nas więcej, z innymi mniej, a może z niektórymi nawet wcale. Dlatego zapraszam Was na czytania indywidualne i na prywatne lekcje tarota, jeśli ktoś jest tym zainteresowany. No i pamiętajmy, że każdy z nas samodzielnie podejmuje decyzje i my sami tworzymy nasze życie, więc wszystko jest w nim możliwe. Nie słuchajmy tego, co mówią nam inni. Potraktujmy to jako wskazówki, jako pewne możliwości, a nie jako wyrocznię. I moi kochani, na szóstego sierpnia wyszła nam przepiękna karta Asa Denarów. Jest to karta Brama. Ta karta mówi o tym, że ten dzień, szóstego sierpnia, może być dla nas bardzo udany. Mogą do, dotrzeć do nas nowe możliwości, nowe oferty, nowe propozycje, kontrakty, transakcje, wyznania, które będą dla nas bardzo dobre i mogą przynieść nam stabilizację, bezpieczeństwo, pomyślny rozwój, to, czego po prostu pragniemy, czyli ogólnie mówiąc spełnienie. Na tej karcie widzimy worek, z którego wysypują się monety. Monety mogą symbolizować nie tylko pieniądze i wartości materialne, ale wszelkiego rodzaju wartości. Pamiętajmy, że wszystko jest energią i jednością i sprawy duchowe, wartości duchowe są również bardzo cenne, a może nawet cenniejsze od tych materialnych, ponieważ tych ostatnich ze sobą nie zabieramy, odchodząc z tego świata. As denarów mówi o tym, że to od nas zależy, czy my tego denara przyjmiemy, tą możliwość, tą propozycję, czy my przejdziemy przez bramę, która się przed nami otwiera i prowadzi nas do lepszego, wspanialszego świata, do rozwoju, do spełnienia. Możemy po prostu z jakiegoś powodu tej możliwości nie przyjąć, odrzucić. Możemy jej również nie zauważyć albo zbagatelizować. No wtedy po prostu to się nie wydarzy. To jest tylko możliwość. As denarów może mówić o, o tym, że ktoś, kogo poznaliśmy, ma wobec nas uczciwe zamiary. Chce z nami zbudować trwały, stabilny związek.
Jest to więc zapowiedź udanego, trwałego, stabilnego związku. Jeżeli mamy już związek bądź rodzinę, As denarów może mówić o tym, że będziemy realizować wspólnie jakieś nowe pomysły, jakieś projekty, które pomogą nam polepszyć nasze życie pod różnymi względami. As denarów, jeśli chodzi o pracę, no to są nowe propozycje pracy, nowa praca, nowe możliwości w pracy, które będą dla nas korzystne i należy je przyjąć. Jeżeli chodzi o finanse, no to As denarów zapowiada udane transakcje finansowe, udane inwestycje. Jeżeli chodzi o przesłanie od jednorożców, mamy tutaj piękną kartę dobrobyt. Dobrobyt cię otacza, zatem bądź otwarty, by go przyjąć. Tak więc, kochani, ta karta pięknie współgra z asem denarów. Zaraz zobaczymy, co mamy tutaj więcej. Jednorożce sprowadzają dziś na ciebie dobrobyt. Zostałeś poproszony o przyjęcie tego z radością i wdzięcznością, aby jednorożce mogły zwiększyć przypływ obfitości w twoim życiu. I afirmacja dla nas na szóstego sierpnia. Przyjmuję wszelki dobrobyt z radością i wdzięcznością. Tak więc, kochani, ta karta zapowiada, że propozycje, oferty, które, czy transakcje, których dokonamy tego dnia, przyniosą nam wiele radości, spełnienie i dobrobyt. Jeżeli je tylko przyjmiemy z radością i wdzięcznością, otworzymy się na nie i wcielimy je w życie. Będziemy je realizować w życiu realnym. Tak więc zapowiada się bardzo udany dzień, który może wnieść nowe możliwości w nasze życie i sprawić, że zacznie się w naszym życiu coś bardzo dobrze się rozwijającego, dobrze prosperującego, dającego nam spełnienie. Ale pamiętajmy, aby przez tą bramę przejść. Trzymajcie się, moi kochani, do usłyszenia. Pa, pa.